W ramach kolejnej edycji Wspólnoty w Kulturze odbyła się gra miejska. Jakiego rodzaju umiejętnościami powinni wykazać się najlepsi uczestnicy zabawy?
Staramy się, żeby różne umiejętności można było zaprezentować czy zweryfikować w trakcie takiej gry. Przy tej konkretnej, ponieważ ona była skierowana do młodszych dzieci, głównie to były zajęcia plastyczne, manualne, ale też trochę wiedzy bajkowej, wiedzy na temat takich podstaw związanych z innymi kulturami. Także różne te zadania były. Trzeba było też na przykład popisać się umiejętnościami plastycznymi, bo trzeba było powtórzyć, czy przynajmniej coś w klimacie Andy'ego Warhola zrobić, tak? No to jest Słowak, tak? Mamy mniejszość słowacką. Także zadania były naprawdę rozmaite, myślę, że każdy znalazł coś dla siebie.
Pierwsze miejsce, drużyna Latający Holender. Zapraszamy, brawo. Tak, proszę Państwa, w Ursusie nie można się nudzić, a to też dzięki właśnie takim osobom i zespołom, jakim jest właśnie zespół Zwalcz Nudę. I chciałbym serdecznie podziękować, ten dyplom przekazać jako serdeczne podziękowanie i zaprosić do następnych imprez. Myślę, że jeszcze wiele razy zorganizujemy takie piękne przy lepszej pogodzie. Wszystkiego dobrego, dziękuję.
To jest takie małe zaskoczenie dla nas. Dostaliśmy tutaj takie podziękowanie od burmistrza i Domu Kultury Ursus za to, że walczyliśmy wspólnie z nimi, z nudą, ale że zrobiliśmy właśnie coś takiego dla dzieciaków przy okazji tego festiwalu, który jak do tej pory chyba był bardziej kierowany w stronę osób dorosłych, chociażby poprzez muzykę, która jest tutaj grana. Natomiast no, gra była skierowana głównie do dzieciaków w wieku takim przedszkolnym i podstawówkowym.
Ty wiesz i ja wiem, tylko i nikt nie wie więcej.
21. edycja festiwalu dobiega już powoli końca. Prosiłbym o taką ocenę końcową. Wydaje się, że silnie, szczególnie pod względem muzycznym tutaj zaprezentowana była tegoroczna edycja, właśnie Mandy Kahan, dzisiaj także mocne uderzenie, Dagadan.
Tak, Postanowiliśmy pokazywać w tym roku rzeczy, które są takimi perełkami. Dagadana, wspaniały zespół, dwukrotnie, jeden raz z Fryderykiem, drugi raz nominacja, tak. Świetnie grają, cudownie tworzą pewne klimaty, które są takim swoistym muzycznym brzmieniem.
Dagadana, zespół z ugruntowaną marką na rynku muzycznym, była nominacja do Fryderyków, było także zwycięstwo. Jak grało się przed ursusowską publicznością?
Fantastyczny dzisiaj był koncert. Jesteśmy pierwszy raz na Ursusie. Bardzo nam tu się spodobało. Macie tu niesamowitą, ciepłą, bardzo muzykalną, utalentowaną publiczność, która fantastycznie śpiewa. Też ma dobrze poczucie rytmu i mamy nadzieję, że będzie nam szansa jeszcze wrócić tu na Ursus, bo grało się znakomicie i może z tego urosnąć jakaś taka wielka orkiestra Dagadana i Ursus.
Wspólnota w kulturze ma na celu łączenie różnych kultur. Tak jak w waszym zespole Dagadana, łączenie kultury polskiej z ukraińską wypadało znakomicie.
<laughs> To już należy do publiczności, czy im się to podoba, czy nie, ale zawsze staramy się łączyć właściwie to, co jest nam bliskie i z naszej strony wnosimy swoją polską część. Dana, która też bardzo ma ugruntowane korzenie w swojej własnej kulturze, wprowadza melodie ukraińskie. Jest to, po czym się okazuje, że są to bardzo podobne kultury, więc i są przede wszystkim dla nas bardzo naturalne, więc nie ma żadnego problemu. Jest to wszystko bardzo, bardzo, bardzo miłe dla nas, że możemy coś takiego robić.
Ty tylko spójrz na te twarze i te smutne oczy, którymi film z ekranu
Swoją muzyką łamiecie w zasadzie te wszystkie takie bariery, szufladki. Dzisiaj widzieliśmy instrumenty klawiszowe, były instrumenty strunowe, także wykorzystanie elektroniki, nawet czynne zaangażowanie publiczności. To na pewno wielka innowacja.
Czy to jest wielka innowacja? Ja myślę, że to jest odniesienie do tego, co w nas samych jest, co było na początku. Na początku, kiedy muzyka się pojawiała, był rytm i z tego rytmu, z potrzeby wydobycia go z różnych instrumentów. Na początku można było wydobyć dźwięk chociażby z kamienia, czy też z drewna. Tak chcemy też powracać do tego, pokazywać, że muzyka jest wszędzie, nawet w zabawkach. Czy możemy klaskać, możemy znaleźć dźwięk wszędzie, wystarczy tylko otworzyć uszy.
Panie burmistrzu, 21. edycja festiwalu już za nami. Jest pan zadowolony z tegorocznej?
No piękna cyfra, 21, oczko. Tak, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że jest to już, no, można powiedzieć, kawał historii, ale w kulturze, w naszej kulturze. Ten festiwal wpisał się na dobre, a bardzo go wspieramy jako zarząd i rada. Będziemy nadal wspierać pomimo trudności ze środkami finansowymi. Zawsze znajdujemy te pieniążki. Było tak na przykład, że w ubiegłym roku brakowało na ten festiwal i na parę innych, ale zarówno rada, jak i zarząd postanowiły uzupełnić środki, oszczędzając w innych sferach po to, aby była ta kontynuacja. No zresztą proszę zobaczyć i zauważyć dzisiejszy dzień, taka brzydka pogoda na zewnątrz, a mimo wszystko publiczność dopisała.
Prezentujemy w Ursusie kulturę mniejszości narodowych. Tegoroczna edycja także dobiegła końca. Fantastyczny występ Dagadany na koniec. Proszę o krótką ocenę, recenzję całego festiwalu.
Ja może, jeśli Państwo pozwolicie, ponieważ to jest nowa telewizja, to sięgnę do genezy tego festiwalu. Otóż w 1992 roku, 20 lat temu, napisałem pismo do prezydenta Lecha Wałęsy, który był tu wcześniej u nas na jakimś spotkaniu z pracownikami i mieszkańcami Ursusa. I okazuje się, że nie licząc zupełnie na pomoc, otrzymaliśmy pismo, gdzie ministerstwo przyznało nam środki. I tak to się zaczęło. Wtedy to było 20 milionów złotych, duża kwota. Wiceminister Jagiełło przekazał nam pismo od ministra Kancelarii Prezydenta Wałęsy, pana Wachowskiego. I tak to się właściwie zaczęło i do dzisiaj kontynuujemy to i z dobrym skutkiem.
No właśnie, warto podkreślić, że każdy znalazł coś dla siebie. Była także przecież gra miejska, było coś dla melomanów, także dla fanów malarstwa, rzeźby.
Tak, i po raz pierwszy prowadziliśmy nową formę grę miejską, popularna dzisiaj wszędzie właściwie, mimo <laughs> niezbyt korzystnej pogody, ale to rozstrzygnięcie było piękne i wystarczająca liczba osób i młodzieży, dzieci wzięła w tym udział.
Kończy się powoli 21. Festiwal Wspólnota w Kulturze. Ostatnia odsłona to wystawa obrazów i rzeźby. Proszę powiedzieć coś o tym ostatnim punkcie.
Wystawa to wystawa trójki młodych romskich artystów, Młodzi Inni. Grupa nazywa się Romani Art i są z południa Polski.
W tej galerii pokazujemy pracę Małgorzaty Mirgi-Tas, pani Bogumiły Delimaty i pana Krzysztofa Gila. To są absolwenci Akademii Krakowskiej Malarskiej. Dodam jeszcze, że prace są bardzo barwne, bardzo piękne, bardzo, bardzo takie romskie, ale inne, bardzo, bardzo kolorystycznie ożywcze. Tworzą w swoistym dla siebie stylu. Rzeźby są autorstwa pani Małgorzaty Mirgi-Tas, a powstały na podstawie jej potrzeb kontaktu ze swoimi dziećmi. To są zwierzęta, które stworzyła, używając technik plastycznych, czyli połączeń płyt kartonowych, i powstał między innymi kozioł, małpa i słoń.
Festiwal to prezentacja kultur państw europejskich, czy też nacji, bo właśnie chociażby Cyganie. A w związku z tym, że jesteśmy w Ursusie, czy w tych pracach autorów zagranicznych możemy odkryć jakiś pierwiastek polskości?
Generalnie nasz festiwal opiera się na mniejszościach polskich, czyli prezentujemy głównie dorobek polskich mniejszości narodowych i etnicznych. Dlatego jest to dla nas takie bardzo ważne, żeby pokazywać ten tygielek wspólnej kultury i jak gdyby wzajemnych inspiracji.